Cześć, nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. Dziś porozmawiamy sobie o diecie, która budzi sporo kontrowersji wśród opiekunów psów i kotów, czyli Whole Prey. To model żywienia, który w niektórych kręgach jest bardzo popularny, a w innych budzi pewne wątpliwości. Jeśli jesteś ciekawy, co to dokładnie jest, jak się ją stosuje i czy to dobry wybór dla Twojego pupila, to zostań ze mną. Zanim zaczniemy, jeśli chcesz być na bieżąco z tematami o zdrowiu, diecie i opiece nad zwierzakami, kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnego filmu. A teraz przejdźmy do tematu. Whole Prey. Co to właściwie oznacza? Co to jest Whole Prey? Whole Prey, czyli cała ofiara, to dieta, która polega na podawaniu naszym zwierzakom całych tuszek, takich jak gryzonie, ptaki, a nawet ryby. W naturze koty i psy jako mięsożercy żywiłyby się tym, co upolowali, a dieta Whole Prey stara się jak najbardziej odwzorować ten proces. Na rynku dostępne są karmówki w postaci kurczaków jednodniowych, szczurów karmowych, myszy karmowych, przepiórek, perliczek, bażantów oraz, tak jak już wspomniałem, niektórych ryb. W przypadku ryb ważne, aby to były ryby bez tiaminazy i triox, czyli takie jak na przykład łosoś czy dorsz. Ofiary podajemy oczywiście martwe, w formie surowej, uśmiercone wcześniej w humanitarny sposób. W diecie Whole Prey, jak i w każdej innej, nie wykorzystujemy do skarmienia żywych zwierząt. Jak karmić dietą Whole Prey? W diecie Whole Prey podajemy naszym zwierzakom całe tuszki razem z wnętrznościami i kośćmi. Niestety same tuszki ofiar to nie wszystko. Zwierzęta karmowe, które możemy zakupić, są zwierzętami hodowlanymi. Z racji tego nie są to zwierzęta dziko żyjące i żywiące się tym, co w naturze, a są karmione po prostu odpowiednimi mieszankami paszowymi. W wyniku tego ich skład nie jest w 100% kompletny dla zapotrzebowań kota czy psa. W przypadku diety Whole Prey oprócz podawania całych tusz ofiar, musimy uzupełniać dietę żółtkami jaj, witaminą E oraz kwasami omega-3 w postaci np. oleju z łososia. Podobnie jak w przypadku diety BARF, tak samo w diecie Whole Prey wskazana jest różnorodność. Nie powinniśmy pupilowi podawać tylko i wyłącznie samych myszek, a powinno znaleźć tu również ptactwo oraz ryby. Whole Prey może również stanowić dodatek do diety BARF. Na moim kanale jest odcinek, w którym szczegółowo opowiadam o diecie BARF. Tu zostawię Wam link. Whole Prey dla psa. Psy również mogą być żywione tym modelem żywienia. Należy pamiętać, że psy to zwierzęta najbardziej zróżnicowane pod względem wielkości w obrębie poszczególnych ras. Z tego też względu istotne jest, aby wybierać karmówkę dopasowaną do możliwości samego psa. U psów często sprawdzają się króliki oraz ptactwo różnej wielkości. Czy dieta Whole Prey jest lepsza od BARF? Tutaj idealnie wpasuje się jedno z moich ulubionych stwierdzeń, to zależy. Psy i koty to zwierzęta mięsożerne, więc zarówno jeden, jak i drugi model żywienia jest zbliżony do tego, czym zwierzę żywiłoby się w naturze. Ja uważam, że zarówno Whole Prey, jak i BARF to bardzo dobre typy diety. Tutaj raczej zostaje kwestia indywidualna dla zwierzęcia, który model bardziej toleruje. Wszystko tak naprawdę można zweryfikować poprzez odpowiednie badania krwi. Plusem w kierunku Whole Prey jest na pewno to, że jest to dieta uważana za łatwiejszą niż BARF. Z drugiej jednak strony jest niestety dietą kosztowniejszą dla opiekuna. Dodatkowo koty nie bez powodu w naturze wybierałyby myszy jako swoje ofiary.
Mięso myszy ma zdecydowaną przewagę pod względem zawartości niezbędnej dla kotów tauryny. Więcej o taurynie mówię w tym odcinku. Dla porównania wyświetlę tutaj tabelę zawartości tauryny w poszczególnych produktach mięsnych. Jak można zaobserwować, tuszka myszy zawiera jej najwięcej. Dieta Whole Prey to jedna z opcji, która może być korzystna dla Twojego psa lub kota, zwłaszcza jeśli zależy Ci na jak najbardziej naturalnym żywieniu. Pamiętaj, że dieta musi być dobrze zbilansowana i dostosowana do indywidualnych potrzeb Twojego pupila. Jeśli chcesz więcej informacji o żywieniu swoich zwierząt, zdrowiu i opiece nad nimi, nie zapomnij kliknąć subskrypcji i dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapisz kolejnego filmu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.